Mieszkańcy bezskutecznie występują z różnymi petycjami, wnioskami, pismami do urzędów miast z prośbą o rozwiązanie tego problemu. Samorząd rozkłada bezradnie ręce i ma do tego niestety uzasadnienie, bo oczywiście któż mógłby się spodziewać, w Polsce nie ma systemowego rozwiązania, które by pozwalało samorządom na skuteczne finansowanie rozwiązań, które by redukowały liczbę dzikiej zwierzyny w naszych miastach.
Problemem jest niedoprecyzowanie prawa łowieckiego, które nie mówi jasno, po której stronie leży sfinansowanie odstrzału redukcyjnego. Odstrzał więc nie był prowadzony ze względu na to, że musi być wskazany podmiot, który ma go sfinansować. To do dzisiaj składane są pisma, a sprawa ciągnie się dalej. Ta sytuacja dobitnie pokazuje, że konieczne jest tutaj, że konieczna jest tutaj zmiana prawa.
Dlatego pragniemy zaprezentować naszą poprawkę do tejże ustawy, która jasno wskazuje między innymi powiat jako e, źródło finansowania. Co najważniejsze w niej, jest to możliwość, a nie obowiązek. To znaczy, że dalej będzie można korzystać choćby z dotacji państwowych na ten cel, ale w razie potrzeby powiat będzie mógł z własnych środków, jako zadanie własne, przekazać finanse na prowadzenie działań redukcyjnych. Ta poprawka pozwoli w końcu podjąć realne i skuteczne działania tam, gdzie są potrzebne i to znacznie szybciej niż czekanie czasem miesiącami czy latami na odpowiedź urzędnika, który nie jest w żaden sposób związany z problemem i zapewne znajdzie zawsze coś w jego mniemaniu ważniejszego, na co dane środki mogłyby zostać przekazane. Skierowaliśmy już tą poprawkę do dalszych analiz przez naszych posłów w ramach projektu dwadzieścia siedem i mamy nadzieję, że w przyszłości będzie ona również procedowana w parlamencie.
Dziki nie znają przepisów ani uchwał. Państwo, które nie jest w stanie poradzić sobie z tak podstawowym problemem, jest niewiarygodne. Jako Nowa Nadzieja mówimy jasno. Bezpieczeństwo mieszkańców jest ważniejsze niż biurokratyczne przepychanki. Jeśli państwo nie potrafi działać centralnie, musi pozwolić działać lokalnie. Zmieńmy prawo, albo będziemy dalej wysyłać pisma i wnioski, aż do momentu, gdy dojdzie do tragedii.
Problem leży w archaicznych przepisach, które sięgają dziewięćdziesiątego piątego roku. Od tamtej pory nie zostały w żaden sposób znowelizowane, dostosowane do rzeczywistości, nie zostały dostosowane do pogłowia dzikiej zwierzyny, do rozrostu miast. Proponujemy zmianę tego prawa. Jesteśmy w kontakcie z naszymi posłami, proponujemy tą poprawkę w ramach projektu dwadzieścia siedem. Jesteśmy w kontakcie ze środowiskami łowieckimi, apelujemy do wszystkich samorządowców, do wszystkich mieszkańców, żeby poparli naszą inicjatywę, żeby nadać proces legislacyjny tej, tej poprawce, żebyśmy jeszcze jak najszybciej zajęło się nią Ministerstwo Środowiska, żeby mogło ją wprowadzić do obiegu formalno-prawnego w naszym państwie, żeby gminy mogły wreszcie zacząć korzystać z narzędzia, które, które im oferujemy.